Wybierasz szkołę średnią? Wybierz szkołę sukcesu. Szkoła sukcesu to taka, w której zyskasz najwięcej. Centralna Komisja Egzaminacyjna porównała wyniki egzaminów uczniów po szkole podstawowej oraz ich wyniki na maturze. Dane pokazują, że w trakcie nauki w Liceum Czartoryskiego wyniki uczniów zwiększyły się dużo bardziej niż przewidywano. Prostymi słowami, niezależnie od tego, czy jesteś wybitny, czy dopiero zamierzasz pokazać światu, na co cię stać, nasza szkoła da ci najwięcej. W rankingu perspektyw Liceum Księcia Czartoryskiego dostało tytuł Srebrnej Szkoły dwa tysiące dwudziestego drugiego. W Czartoryskim wiedza sama wchodzi do głowy. Nie musisz się uczyć. Nie no, to nie tak. Jednak musisz. Ale dzięki naszym nauczycielom nie zabraknie ci motywacji i inspiracji.
Uwielbiam kontakt z młodzieżą. Uwielbiam ich przekonywać do tego, że nawet trudne rzeczy w matematyce można sobie w głowie poukładać, tak żeby na maturę iść bardzo, ale to bardzo spokojnie.
Pasjonujące jest to, że mogę kształtować, ba, kreować młode umysły. Jeżeli ja widzę, jak ci młodzi ludzie chłoną to, co się do nich mówi, jak oni to przetwarzają, jak się stają autonomicznymi, intelektualnymi bytami, to to jest miód na moje serce.
Praca z młodzieżą w naszym liceum daje mi niezmiernie dużo satysfakcji, gdy obserwuję ich postępy w opanowywaniu umiejętności językowych oraz ich wysokie wyniki na egzaminie maturalnym.
Nie da inne systemy mentalne.
Masz ambicje, żeby zostać olimpijczykiem? Przyjdź do Czartoryskiego. Wielu w drodze na szczyt wspierali nasi nauczyciele. Z nimi tobie także się uda.
Przygotowanie do olimpiady czy do innych konkursów jest naprawdę na wysokim poziomie i to można zauważyć nie tylko no, po mnie, ale również po wielu tutaj absolwentach, którzy również zyskali bardzo duży, wysoki szczebel.
Są przedmioty, których powinieneś się uczyć, ale pewnie są też takie, których uczysz się, bo chcesz. W Czartoryskim możesz wybierać spośród szerokiej oferty przedmiotów rozszerzonych. Podobnie jest z nauką języków obcych. Angielski dla wszystkich, a drugi język jest do wyboru. Żeby zdobywać wiedzę, musisz mieć niezłą formę fizyczną. Doskonale wie o tym Sor Krzysztof, świetny nauczyciel angielskiego, całkiem niezły tenisista i nasz szkolny instruktor. Sor Marek wielką pasję do historii łączy z prowadzeniem szkolnego klubu piłki nożnej.
I dziewczyny, trzy minutki, czas start.
Nie trzeba chyba dodawać, że sport kochają także nasi wuefiści. Liceum Czartoryskiego to nie tylko obowiązkowy program nauczania. Tutaj możesz odkryć lub rozwinąć swoje talenty. Malarski, literacki, muzyczny, aktorski, a nawet filmowy.
Dobrą atmosferę w szkole podkreślają okolicznościowe koncerty, a także niebanalnie obchodzony Dzień Patrona Szkoły. Podoba nam się klasyczna architektura, ale lubimy także wyjść poza mury naszej szkoły. Chorwacja, Austria, Czechy, Słowacja, Węgry, Bośnia, Włochy, Hiszpania i oczywiście Polska. To są nasze ulubione kierunki podróży.
Dlaczego mamy kształcić się tylko i wyłącznie w ławce? Niech wyjazd, wycieczka, zielona szkoła będzie formą edukacyjną.
Jeździmy na zielone szkoły, ale także uczestniczymy w międzynarodowej wymianie młodzieży. Z Czartoryskim zwiedzisz świat i podszlifujesz swój angielski. Wracamy do domu, czyli do szkoły, a konkretniej do internatu, czyli jakby drugiego domu, nieważne. Ważne jest, że nasza szkoła jest jedyną szkołą z internatem w Puławach. A więc jeżeli chcesz spędzać więcej czasu ze znajomymi, poczuć przedsmak życia studenckiego i mieszkać raz, dwa, sześć, dziewięć, trzydzieści metrów od szkoły, to miejsce jest dla Ciebie.
Na pewno dużym plusem jest brak dzwonków.
Ja uważam, że tania kawa w automatach. Mi szkoła bardzo się podoba, wygląda jak jakiś pałac. Nasza szkoła jest w sumie nowoczesna.
Tak, i bardzo otwarta na różne sytuacje u ludzi.
Długie przerwy spędzane w sklepiku.
To mój tekst, ja chciałam to powiedzieć, bo ja spędzam, jako maturzystka spędzam długie przerwy w sklepiku z moimi przyjaciółkami.
A ja uważam, że w sklepiku są najlepsze kanapki.
Ja uważam, że możemy tutaj rozwijać swoje pasje i być tutaj sobą, dlatego jest to bardzo dobra szkoła, bardzo polecam.
Na poważnie, na poważnie.
Tak, na
Mam nadzieję, że to Cię przekonało. Zostań jednym z nas. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia księcia Adama Jerzego Czartoryskiego. Tradycyjnie najlepsi.